Witam cię, zagrałem sobie w gierkę, minigierkę The Corridor. Ta gra ma być nimi, niby straszna, ale to jest naprawdę gówno. No, p- zresztą sami zaraz zobaczycie. Jak się załaduje. Dobra. LOL. dziesięć F P S-ów, what the fuck. Dobra, jeżeli chodzi o fabułę. Jesteśmy w jakimś hotelu, nagle z dupy budzimy się w nocy. Idziemy do hola, do holu. A hol jest jakiś inny. What the fuck? Czemu mam tylko dziesięć F P S-ów? To jest niemożliwe. Niezła optymalizacja tej, tego gówna. I czemu tak wolno chodzi? Ej, naprawdę nie wiem, dlaczego tak jest. Po prostu ta optymalizacja jest do dupy. Więc sorry. <laughs> Ale on fajnie długo skacze. Ciekawe, czy ja biegnę sprintem, czy chodzę? Chyba, chyba chodzę, bo coś nie wiem nawet sam. Nie no, zajebista optymalizacja, nie powiem. Znaczy, jak yy, było włączone nagrywanie, to chodziło normalnie. A w ogóle to sprawdzimy. Yy, what the fuck, już jest normalnie. Co za gówno, więc sorki. Idziemy, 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 idziemy. Teraz chyba już lepiej, nie wiem, co się stało. Popieprzone to jest. O, ale ciemno, zajebiście. O, ktoś, jakaś dziewczynka się śmieje, nie no. Idzie się posrać w gacie. Dobra, idziemy dalej. Hopsa, ca, hopsa. On umie skakać? Umie. A kucać? Też umie. Dobra, idziemy dalej. O ja! Co to za gówno? Zajebiście. Idziemy dalej. O! Szafa, ani taka jak w amnezji, nic nie wyskoczy chyba. Szkoda. O kurwa, pajęczyny. Super. Eee, I gówno. Dalej. Eee, więcej pajęczyny. No, to już bardziej klimatycznie. Dźwięki są nie najgorsze w sumie, ale i tak jest do dupy według mnie. Ta gra może trwa ze trzy minuty. No z moimi lagami może ze cztery teraz. Przez mój fail. Ale to nie ma czego się tam doczepiać. I tak takie gówno yy, wyciąga mi czterdzieści F P S tylko. A powinno więcej. Znaczy frap się na... O! What the fuck?
No, zajebiście, już mogę iść? No. Coś mi jeszcze wyskoczy przed ryjem? Bo coś nudno. No przestań się śmiać, dziewczynko. O, szkielet. Siema. No, ta, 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 sra, ta, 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 ta. O ja. Co to za gówno? O ja, coś mnie bije, chyba. Może mój pokój. Biegaj, biegaj! Dobra. Chyba wracamy do naszego pokoiku. Chociaż nie jestem dobrze zorientowany. W ogóle nie wiem, czy mnie będzie słychać. E? What the fuck? To chyba nie mój pokój. A, ty, mój pokój. E. A, to już jest końcówka tego gówna. Patrzcie i uczcie się. Wow. No. I to byłby koniec. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia do następnego nagrania.